Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię aż w 5 odcinkach. 4 odcinki będą bonusami dla osób wspierających kanał i tam będę pokazywał szczegółowo, jak rozwiązać poszczególne warunki, aby to równanie miało 4 rozwiązania. Natomiast teraz pomogę Ci przyjąć te warunki. Po pierwsze, musisz zauważyć, że równanie wyjściowe, od którego zaczynamy, jest czwartego stopnia. W takim wypadku należy ten stopień zmniejszyć, podstawiając tak zwaną niewiadomą pomocniczą. Czyli w miejsce x kwadrat będziemy wstawiali literkę t. A zatem równanie pomocnicze przyjmie taką postać. T kwadrat, bo zobacz, x do potęgi czwartej to jest inaczej x do potęgi drugiej i do kwadratu, więc jeśli w miejsce x kwadrat wstawię literkę t, no to t muszę podnieść do kwadratu, stąd mamy ten wyraz. Dalej. 2k odjąć 5 razy t i dodać 4k kwadrat, to się równa 0. Popatrzmy przez momencik na to równanie. Jeśli w miejscu literki t pojawi się liczba dodatnia, załóżmy liczba 4, to chcąc rozwiązać takie równanie, spierwiastkowalibyśmy je obustronnie, wtedy x kwadrat trafia pod pierwiastek kwadratowy i otrzymujemy wartość bezwzględną z x, natomiast pierwiastek kwadratowy z 4 to 2. Po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymalibyśmy dwa rozwiązania. X równa się 2 lub x równa się minus 2. Widzisz? To równanie pomocnicze ma dwa rozwiązania, ale my chcemy mieć cztery rozwiązania. Więc spowodujmy, żeby to równanie z t kwadrat miało dwa rozwiązania, bo jeśli wyznaczymy dwa rozwiązania, dwie literki, dwie liczby będziemy mogli wstawić tutaj do tego równania. Załóżmy, że otrzymaliśmy t równe 4 i jeszcze, no powiedzmy, niech t będzie równe 1, prawda? To wtedy otrzymamy kolejne dwa rozwiązania, widzisz? Co łącznie da nam tutaj cztery rozwiązania. A zatem, żeby to równanie kwadratowe miało dwa rozwiązania, dwa pierwiastki tak zwane, no to delta tego równania musi być liczbą dodatnią. Ponadto chcemy, aby te rozwiązania były tylko i wyłącznie liczbami dodatnimi.
Dlaczego dodatnie? Ponieważ gdyby nie było tego założenia, to w miejscu literki t mogłaby się pojawić na przykład liczba ujemna. I wtedy co byśmy otrzymali? Popatrz, zapiszę to nawet na czerwono. Załóżmy, że literka t wyszła nam z takim wynikiem. Minus 1. Czy to równanie ma teraz sens? No nie, ponieważ dowolna liczba podniesiona do kwadratu nigdy nie będzie minusem. Czyli nie chcemy na pewno otrzymywać liczb ujemnych, nie chcemy też otrzymywać zera, bo 0 dałoby nam tutaj jedno rozwiązanie. Tak, jedno rozwiązanie. A zatem ustaliliśmy, że potrzebujemy dwóch rozwiązań i żeby te rozwiązania były liczbami dodatnimi. Więc dopiszemy kolejny warunek. Tutaj damy spójnik logiczny i. X1 razy x2 musi być liczbą dodatnią, tak, bo plus razy plus to jest plus, ale może być też minus razy minus, to też liczba dodatnia, prawda? Więc musimy dopisać jeszcze jeden warunek na sumę. Zawsze zaczynamy od zapisania iloczynu. Jeśli ten warunek jest niewystarczający, to jeszcze musimy dopisać sumę. I teraz jeśli suma będzie dodatnia, jeśli dodamy do siebie plus i plus, to otrzymam plus. Gdybym dodał do siebie minus i minus, to wtedy tutaj miałbym tą nierówność skierowaną w drugą stronę, prawda? A my minusów nie chcemy, my chcemy tylko plusy. Więc tu mam plusy, tu mam plusy, a tutaj mam dwa rozwiązania. Takie są warunki do tego zadania i dalszą część, rozpatrzenie tych wszystkich warunków oraz podsumowanie pokażę w czterech kolejnych bonusowych odcinkach.